Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Nikoś. Dzisiaj widzimy się w kolejnym zdrappack openingu. Będzie to chyba zdrappack numer 5 lub 6. Nie jestem pewien, ale już mniejsza o to, bo nie o to w tym chodzi. Chodzi o to, żeby zgarnąć jak największą sumę pieniędzy z tych oto właśnie zdrapeczek. Dziś zdrappack będzie o wartości 30 zł. Jest to nie największy zdrappack, bo największy był chyba w ostatnim odcinku za 34 zł, ale kupiłem dzisiaj za 3 dyszki i już Wam mówię, jakie zdrapki zdobyłem. Jeszcze Wam powiem, że o, pani mi dała do zdrapywania taki fajny żetonik. Zobaczymy, jak się sprawdza. I już Wam pokazuję, jakie mamy zdrapki. Mamy tak, za złotóweczki. Złota karta, tą weźmiemy sobie jako wróżbę. 3 razy słonik po złotówce. Za dwójeczki teraz. Kopalnia rubinów. Takiej właśnie jeszcze nigdy nie próbowałem, więc spróbujemy. Pensja. Pisaliście w komentarzach najczęściej, żeby spróbować pensję i miały być wszystkie pensje, ale doszło do takiego momentu, że w tym tygodniu albo w zeszłym doszły nowe zdrapki, takie jak X kasa razy 10. Zaraz wam, o, widzicie teraz. Takie coś za piątala. I postanowiłem, że właśnie spróbuję, co w nich można ciekawego wygrać. Ale oprócz tego mamy jeszcze za piątala ekstra pensję i na deser właśnie za 10 zł X kasa razy 20. Nie wiem, jak nazywać te zdrapki. X-y może będziemy to nazywać, bo nie wiem, jak to inaczej poprawnie można nazwać. Praktycznie w każdej tej zdrapce chodzi o to, żeby znaleźć tak nasze liczby, które są gdzieś tutaj podane. I tyle co. Aha, no na samym początku Wam powiem, żeby oceniać mój film, pisać coś w komentarzach. Piszcie mi koniecznie, jakie zdrapki mam do następnego openingu przygotować. I jak wiecie, te openingi nie są takie częste, jak ja bym chciał, jak wy byście chcieli. Z tego względu, że nie zawsze mam na tyle funduszy, żeby pozwolić sobie na zdrapki, bo mam też inne wydatki. I z tego właśnie względu, jeżeli chcecie, nie zmuszam was do tego, to jest tylko wasza wola. Macie reflink w opisie, tam macie do jakiejś gry, wam tam wrzucę, możecie sobie pograć w nią, zarejestrować się, pograć i jakaś część pieniędzy, część, no nie wiem, może tam być złotówka od jednego zarejestrowania się wpłynie do mnie i wtedy będziemy mogli zrobić opening albo częściej, na przykład 2 albo 3 w miesiącu, albo jeden taki jebitnie wielki, nie? To tylko zależy od was, czy komuś się chce. Gra jest darmowa, więc bez problemu można sobie wejść, zagrać. I to tyle. Ok, zabieramy się do zdrapaku. Ok, na deser zostawimy sobie tą zadyszkę, o tą. Polecimy teraz z zoomikiem. Już lecimy. To będzie jebitnie wielka, dobra. Zaraz tu złapiemy ostrość, ładnie. Lecimy na sam początek z zdrapką, która się nazywa Złota Karta i będzie to... Czekajcie chwilkę, złapiemy ostrość.
Ok. Coś takiego. I będzie to wróżba. O co tu chodzi? Już wam mówię. Znajdź trzy takie same kwoty i wygraj tę kwotę. No to skoro tak, to zabieramy się. Czekaj, zrobię wam tak prosto, żeby w miarę było. Ok. Będziecie widzieć, powinniście widzieć. O, nawet fajnie się ściera tym. Złotóweczkę widzę. Widzę dyszkę. O, widzę 9000, no na pewno nie wiem, po co wy kurwa to piszecie i tak się tu nic nie wygrywa. Takiego wielkiego. 15. Zostały chyba dwie liczby, więc można powiedzieć, że wróżba będzie bardzo kiepska. Patrzcie. Można powiedzieć, że każda liczba z innej parafii, jak to się mówi. Nie jest to dobrze, bo jak dobrze pamiętam, w dwóch ostatnich wróżbach udało nam się coś wygrać. Choć cały opening nie był jakoś super wspaniały, no ale wróżba dawała nadzieję, że coś może się udać trafić, a tutaj jak widzicie przegraliśmy to dość mocno, więc pierwsza wróżba idzie do dupy i można powiedzieć, że źle to wróży, ale dobra, próbujmy dalej. Teraz mamy słonika. Znajdź słonika pod warstwą ścierną i wygraj kwotę z pola wygrana. No dobra, no to próbujemy. Co my mamy? Króliczki, zajączki i inne gady. Ślimaczka nawet mamy. Kurczaczka i kuskę. Zakurwiście. Dobra. To jest po złotówce, to nie będziemy się denerwować. Z samego początku. Dobra, co my mamy? Wiewiórkę. No fajnie. Kurwa, jakaś owca dzika. Królik. I co? I rybcie. No kiepsko, kiepsko. Ale dobra, próbujemy dalej, zobaczymy. Okej, lecimy, lecimy z koksem. Ślimaczek, kurwa, pokaż różki. Dam ci sera na pieruszki. Kurczak. Koza. No to właśnie. W zdrapkach po złotówce nie było nic. Więc możemy sobie je odłożyć na bok i dajemy teraz zdrapki za 2 złote. Pierw polecimy z tym kopalnia rubinów, z tego względu, że jestem bardzo ciekawy, co to jest za zdrapka. Troszkę wam tu oddalę. Okej. I o co tu chodzi? Znajdź rubina pod warstwą ścierną i wygraj przypisaną do niej kwotę. No dobra, no to szukamy rubinu. Zobaczymy, czy nam się jakiś trafi. Worek mamy. No fajnie. Banknoty. Czekajcie, ustawię jeszcze ostrość, bo nie chcę, żeby się źle nagrało. Okej, dobra. Okej. Save. Kurwa, no co to ma być? Puchar. Nie, trofeum, przepraszam. A, tutaj. A to co? Bransoleta. Fajnie.
Karta. Telefon. Zamek. Ja pierdolę, jakie gówno. Dobra, kolejne 2 złote. Poszło. Dobra, pensja. Czyli mamy teraz pensję, o której żeście mówili bardzo dużo i bardzo często, więc zobaczymy, czy mieliście rację. Aha, i piszcie mi, jak mam ścierać. Czy pierw te dolnie liczby, a dopiero potem patrzeć, które są moje wygrane, czy pierw te liczby wygrywające, a dopiero te z samego dołu. Dzisiaj zaczniemy od tych wygrywających. Zobaczymy, co napiszecie. Mamy dzisiaj 16 i 3. O, dobra. No to lecimy. 17. No było blisko. 20. Gówno. 9. Gówno. 1. Gówno. Pensja. Ile trzeba razy pensję trzeba trafić, żeby coś... Na polu twoje liczby znajdź dwa razy napis pensja i wygraj główną wygraną. Jeszcze raz niech mi się trafi pensja i... Dobra, 23. Czyli gówno. Dobra. Czyli ta zdrapka była całkowicie gówniana. Teraz lecimy dalej. Może któraś z moich ulubionych liczb się trafi. Dobra, 9 i 16. No dobra, no to szukamy. Kurde, coś przestał mi chodzić ten sprzęt mój. 11. 1. 33. 14. Pensja. Szkoda, że się nie sumują dwie te. 29. Dzięki panowie. Wy to potraficie doradzić. Mówię. W tych pensjach to się tak wygrywa, że nie wiem, co ja zrobię z tymi pieniędzmi. Naprawdę. Dobra, super ekstra opening. Aż mi się płakać chce. Teraz co? Otwieramy ekstra pensję. Kolejną ze zdrapek, którą polecaliście. Słabo widać te woreczki. O, tak jak się fajnie mieni. Dobra. O co tu chodzi? Jeżeli jakakolwiek z twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę na polu twojej liczby, znajdź dwa razy napis ekstra pensja i wygra główną wygraną 100 tysięcy. Kurwa, jakbym przewalił tyle, to... Dobra. Wygrywające liczby, patrzymy. O, to mi się fajnie ściera. 12. 17. 24 i I 2. No to lecimy. 7. Ja pierdzielę. 26. 13. 19. 31. Ej, no to jest masakra. Dajcie, że coś wygrać, kurna, co to za opening? 29. Ekstra pensja. Patrzcie, i teraz w tych trzech miejscach jeszcze raz ekstra pensja i normalnie kupiłbym sobie komputer nowy. No, przydałoby się. 3. Mieliśmy 2. Kurde. 22. No nie. I 25. Czajcie to? Przecież to jest niemożliwe. No to jest naprawdę niemożliwe. Tyle kasy już poszło. Poszło już połowa. Dokładnie połowa, bo została za piątkę i za dyszkę. Dobra, teraz próbujemy te nowe. O co tu chodzi w tych zdrapkach? Jeżeli jakakolwiek z twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Znajdź symbol razy 5 razy 10 i pomnóż przypisaną do tego symbolu wygraną. Wygrane sumują się. Jeżeli takie same zasady jak w ekstra pensji, no ale patrz. Dotychczasowa wygrana, jeżeli ktoś dopiero teraz zaczął oglądać, jak to w telewizji mówią zawsze, wygrana wynosi wielkie gówno. Dobra. Próbujemy. Czekajcie, sprzątnę sobie pod spodu, bo mi się źle zdrapuje. Dobra, 27. Zdrapę wszystkie, bo jestem zdenerwowany. 27, 18, 17, 22. Super, fantastycznie. Smerfastycznie, wręcz bym mógł powiedzieć. 20. 11. 16. 26. 25. Kurwa mnie zaraz tu weźmie. Naprawdę. 19. 12. 21. 29. I 24. Nie no, kurwa. Pierdolę ten zdrapak opening zajebany. Jak tu nawet... Nie no, kurwa mać. Jeszcze raz spojrzę, no ale kurwa. 26, 25, 24, 29. A mojego zajebanego 18, 17, 22. Kurwa nie ma nigdzie. Chuj by wziął. Dobra. Sorry za te nerwy, no ale sami wiecie. Dobra, ostatnia zdrapka za 10 zł. Takie same zasady, tylko mamy 20 szans, że coś trafimy, bo jest 20 pól akurat. No to patrzmy. Mam nadzieję, że coś tutaj wygram, bo to będzie pierwszy opening, na którym nie wygrałem nawet złotówki. Chuj.
28. 32. 29. Czekajcie, zatrzymam na chwilę i okej. By mi się czas nagrywania skończył. 22. I 38. Dobra, takie mamy fajne liczby. 22. O, jedna z moich ulubionych liczb. To mam nadzieję, że dziś się trafi. 18. 16. 31. No nie. Dlaczego kurwa to tak jest, że ja nie mogę, no? A inni mogą. 38. 27. 39, no kurwa, no. 38 tu jest. 25. 35. 15. 23. No jesteśmy już w połowie. 34. 33. Chuj. 13. 32. Widzicie to? Czy wy to widzicie? 17. 40. 30. 24. 26. 14. Pierdolę to. Pierdolę to, mówię wam od razu, pierdolę. To jest kurwa niemożliwe. No. Dobra, dziękuję wam za ten super ekstra wspaniały odcinek. Idę wypłaczę się w poduszkę, może zrobi mi się lepiej. Jeżeli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, chociaż wątpię, że wam się podobało, no ale jeżeli chcecie poprawić mi humor, to dajcie łapkę w górę, to może łzy przestaną mi lecieć. Spodziewajcie się kolejnego odcinka za, no nie wiem za ile, nie mogę wam powiedzieć, bo krucho z kasą ostatnio. I jeszcze kupiłem sobie softbox, także kolejny wydatek, ale oświetlenie jest potrzebne oczywiście, bo nie będę nagrywał tylko zdrapek, chciałem nagrywać też różne gry, no ale oczywiście zwykłe światło żarówkowe do tego się nie nadaje, a w dzień jestem w pracy, także sami wiecie, potrzebny był softbox. To tyle. Dajcie łapkę, dajcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał, polećcie go znajomym. I reflinka macie w opisie do jakiejś tam giereczki, pograjcie sobie. Zapraszam do mnie na Face'a. Tyle ziomeczki, trzymajcie się, piątka.